Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie.
Pójście za Chrystusem to pewien paradoks. Dlatego zapraszam do zmierzenia się z dziesiątą adwentową lekcją dla zmęczonych życiem. Pójście za Chrystusem to pewien paradoks, no bo z jednej strony bierzemy na siebie jarzmo, czyli jakbyśmy się oddawali Jezusowi w niewolę. Paradoksalnie jednak ta niewola jest większą wolnością niż nasza pozorna wolność, która tak naprawdę czyni nas ludźmi utrudzonymi i obciążonymi. Czyli bycie niewolnikiem Jezusa jest lepsze niż bycie człowiekiem obciążonym wolnością. Trochę to skomplikowane, ale tak jest. Człowiek dzisiaj jest uczony samowystarczalności, ale ona nie jest, myślę, niczym dobrym. Taka chorobliwa ambicja, chęć udowodnienia wszystkim, że poradzę sobie sam, że nikt nie będzie mi pomagał, nie będzie rozwiązywać za mnie moich problemów. Zosia Samosia. Po łacinie brzmi to powiedzenie Sophia ipsissia, co by znaczyło taka samowystarczalna mądrość. Ja sam. Prawda jest taka, że sam to ja mogę tylko zmarnować życie. I właśnie dlatego Pan Jezus wezwał nas do przychodzenia do Niego. Wiedział, że w Nim jest i przez Niego przychodzi ten ostateczny odpoczynek w Panu Bogu i pomoc. Zobacz, w świecie, w którym łagodnych i pokornych ludzi nazywa się frajerami, musimy na przekór takimi się stawać. Inaczej wolność tego świata okrutnie nas zniewoli. Jest jednak jeden warunek. Trzeba ruszyć się z miejsca i przyjść do Jezusa. To trudne, ale nie niewykonalne.
Życzę dziś sił do popłynięcia pod Boży prąd. Czuwajcie.